Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza.
Pociąg TLK Przemyślanin z Przemyśla do Szczecina Głównego, przez stację Bochnia, Kraków Płaszów, Kraków Główny, Katowice, Gliwice, Opole Główne, Wrocław Główny, Rawicz, Leszno, Poznań Główny, Krzyż, Stargard Szczeciński, Szczecin Dąbie, odjedzie z toru czwartego przy peronie drugim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.